Grupa kontra jednostka. Powszechne jest stwierdzenie w kupie siła, ale grupa składa się z jednostek. Nie ma czegoś takiego jak dobro grupy. Grupa nie ma swojego celu, który przewyższałby cel członków tej grupy. Jest tylko dobro poszczególnych jednostek w grupie. W grupie część czasu i wysiłku musi być poświęcona na osiągnięcie kompromisu. Inna sprawa to brak kontroli wysiłku innych osób, przykładowo w firmie. Jeśli jest dwóch partnerów, każdy będzie chciał połowę zysku, ale nie każdy będzie wkładał równy wysiłek, bo nie ma możliwości dokładnej kontroli tego, kto ile pracuje. Im większa grupa, tym gorzej. Jeśli jesteś w grupie stuosobowej, nawet jeśli dasz z siebie wszystko, efekt końcowy jest w małej części uzależniony od ciebie. Jeśli to sobie uświadomisz, to uciekasz z takiej grupy albo robisz jak najmniej możliwie, byle tylko wystarczyło na utrzymanie się na powierzchni. Na przykład masz grupową prezentację na jakiś przedmiot, to jest oczywiste, że ktoś odwali większość roboty, a ktoś tylko dopisze swoje nazwisko do prezentacji. Im bardziej bezpośrednio poszczególne nagrody są powiązane z indywidualnymi osiągnięciami, tym większa motywacja do aktywności. Nieprzypadkowo członkowie drużyny piłkarskiej zarabiają różne kwoty. Grają w jednej drużynie, ale każdy oceniany jest indywidualnie. I to jest prawidłowe, to jest fair. Pozwala im to trzymać motywację do dalszej pracy nad sobą. Nie chodzi mi o to, że każdy powinien się znać na wszystkim i zbudować na przykład telewizor. Specjalizacja jest spoko i firmy, dbając o wydajność, dbają też o jasny podział kompetencji. Tam, gdzie jednak tego zabraknie, dochodzi do sytuacji, że dochodzi do nieproporcjonalnego wynagrodzenia w stosunku do wykonanej pracy, co jak powiedzieliśmy wcześniej zachęca do ściemniania. To wszystko do tej pory to był bardziej wstęp, ale teraz dochodzimy do ważniejszej części. Co ty możesz mieć z tego, że wiesz, że myślenie w kategorii grupy jest słabe? Po pierwsze, nie ma sensu, żebyś grupował się w jakieś ruchy na rzecz czegokolwiek, na przykład przeciwdziałania globalnemu ociepleniu, obniżenia podatków, antyszczepionkowców, proszczepionkowców, promowania jakiejś ideologii albo religii lub występowania przeciwko niej. Dlaczego? Bo twój wysiłek idzie na marne. Gdy ktoś twierdzi, że koronawirus to wymysł, albo odwrotnie, śmiertelne zagrożenie dla ludzkości, to przekonanie do swoich racji osoby o przeciwnych poglądach będzie nieraz graniczyło z cudem. Zmarnujesz swój czas i wysiłek na przekonanie jednej osoby, a i tak pewnie nic z tego nie wyniknie. Nawet jeśli namówisz kogoś, to co z pozostałymi? Nawet jeśli przekonasz dziesięć osób po długich bojach, to co z pozostałymi ważnymi dla ciebie kwestiami? Może przekonałeś kogoś do szczepionek albo żeby ich nie brał, ale co z uchodźcami na granicy? Czy Straż Graniczna zacznie ich przepuszczać albo mocniej pilnować, bo ty tak chcesz? Więc nie dołączaj do grup. Twoja energia i czas mogą być lepiej wykorzystane. Po drugie, nie jesteś odpowiedzialny za zło w różnych częściach świata, jak niektórzy chcieliby ci wmówić. Nie masz możliwości likwidacji głodu na świecie, choćbyś rozdał cały majątek i jeszcze przekonał do tego kilku ludzi. Już w kościele próbowano ci wmówić, że powinieneś wziąć odpowiedzialność za powodzian albo misjonarzy w dalekich i nieprzyjaznych krajach.
Nie jestem odpowiedzialny za komunizm, ale też nie mogę podpinać się pod szarżę husarii w zamierzchłych czasach. Za nic nie jesteś odpowiedzialny, jeśli czegoś faktycznie nie przeskrobałeś osobiście. Nie daj sobie wmówić, że jest inaczej. Różne śmieszne cytaty z social media są jeszcze jedną wariacją pułapki grupowej. Jakieś mądrości w stylu kiedyś nie było komputerów, a byliśmy szczęśliwi, a teraz mamy wszystko, a nie mamy szczęścia, miłości i takie tam. Wrzucanie głębokich myśli mówi o odczuciach osoby wrzucającej, a nie o zbiorowej regule. I teraz część, która pomoże Ci podejmować lepsze decyzje. Są dwa typy możliwości działania: bezpośrednie i pośrednie. Bezpośrednie. Działasz bezpośrednio, by uzyskać jakiś rezultat. Pośrednie. Próbujesz przekonać, zmusić kogoś, by coś zrobił korzystnego dla ciebie. Przykładowo, uważasz, że podatki są za wysokie. Pośrednie rozwiązanie. Zakładasz ruch na rzecz obniżenia podatków, szukasz forów internetowych i narzekasz na zbyt wysokie podatki, próbując przekonać innych do protestów w Warszawie. Piszesz na murach: żądamy obniżenia podatków. Bezpośrednie rozwiązanie. Unikasz ich płacenia, przenosisz się do kraju z niskimi podatkami, żenisz się z bogatą kobietą, znajdujesz pracę z płacą, która pomaga ci przezwyciężyć ból spowodowany podatkami. Przykład drugi. Do twojego ulubionego baru zaczął przychodzić człowiek X Y, którego nie znosisz od dawna. Pośrednie rozwiązania. Piszesz na spotted: uciekaj na drzewo X Y. Mówisz barmanowi, że ten gościu jest niefajny i nie możesz się zrelaksować, gdy on jest w pobliżu. Czy może go wyrzucić, bo ty go tutaj nie chcesz? Bezpośrednie rozwiązanie. Zmieniasz bar, kupujesz piwo w sklepie i pijesz je w domu. W ogóle przestajesz pić alkohol. Wiesz, że jesteś silniejszy, więc dajesz mu w trąbę i zakazujesz tam przychodzić. Ostatni przykład. Rzuciła cię dziewczyna. Pośrednie rozwiązanie. Informujesz wszystkich dookoła o tym fakcie i oczekujesz współczucia. Mówisz koleżankom, że kobiety w dzisiejszych czasach mają kosmiczne wymagania i chcesz, żeby je obniżyły. Tak, żądasz obniżenia oczekiwań kobiet wobec mężczyzn po to, żebyś mógł znaleźć dziewczynę. Bezpośrednie rozwiązanie. Cieszysz się, bo masz więcej czasu dla siebie. Idziesz poznać nowe dziewczyny na dyskotece. Ty obniżasz wymagania, szukasz Ukrainki, bo jest większa szansa, że cię zechce. Albo dzwonisz na diwę. Pośrednie rozwiązania nie są w stanie rozwiązać twoich problemów i wymagają wielkiego wysiłku. Często są utopijne. Im częściej będziesz szukał bezpośrednich rozwiązań, tym większą kontrolę osiągniesz i twoje decyzje będą skuteczniejsze. Ostrzeżenie. Wszystko ma kontekst. Może jesteś liderem jakiejś grupy, ruchu i masz z tego benefity i musisz pokazywać, jak zależy ci na sprawie poprzez ukazywanie pośrednich rozwiązań. Wtedy oczywiście twój wysiłek nie jest marnowany, albo pracujesz dla jakiejś fundacji, ale za wynagrodzenie i to jest twoja praca, więc działanie systemowe ma dla ciebie sens, ale wciąż w typowych sytuacjach szukaj bezpośrednich rozwiązań.